Gosia jako kolejny przyjęła sposób Kate Moss, która postanowiła zamrażać swoje zmarszczki. A że Gosia zmarszczek jako takich nie ma, postanowiła to robić profilaktycznie. Lód bowiem przyspiesza krążenie, sprawiając, że skóra jest bardziej świetlista, a zaczerwienienia i opuchlizna podobno znikają jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Ból w trakcie zabiegu dla Gosi się nie liczy, bo nic nie jest w stanie powstrzymać jej przed byciem piękną. Poza tym, jak jakaś Kate Moss wytrzymała, co ona, Gosia, nie wytrzyma? No właśnie, że wytrzyma.
Od dawna już wiemy, iż zimne kompresy czy zimne okłady będą powodować zmniejszanie opuchlizny pod oczami, będą łagodzić stany zapalne czy maskować chwilowo zmarszczki. Jednak nie są to efekty długotrwałe i żadne mrożenie, żadne przykładanie lodu, ani żadna inna substancja, która będzie mrozić naszą skórę, nie będzie wpływać długotrwale na usunięcie zmarszczek z naszej twarzy.
Gosia bardzo dba o włosy. Tak samo jak Iza Miko, o której Gosia przeczytała w sieci, że swoje piękne włosy zawdzięcza temu, że myje je wódką. Gosi nie przeszkadza to, że po miesiącu stosowania tego patentu na osiedlu wszyscy są przekonani, że nie wylewa za kołnierz. Ani to, że nie jest to wcale takie łatwe i przyjemne, jak mogłoby się wydawać. Jednak jak pomyśli sobie o pięknych włosach Izy Miko, od razu jest jej lżej. Już po kilku zabiegach zauważyła znaczącą poprawę w kondycji swoich loków. Ciekawe, kiedy Gosia zorientuje się, że jednorazowa, półlitrowa kuracja kosztuje więcej niż najdroższa odżywka do włosów.